Cześć, witam Was na kanale MetyloEtylo Makeup i dzisiaj przetestujemy sobie nowości z Glam Shopu, nowości dla mnie. Będzie to zestaw pędzli, ten różowy z ciemnym włosiem. Będziemy mieć pomadkę, będziemy mieć welurki i będziemy mieć folię, czyli taką no dość gorącą nowość z Glam Shopu, także jeżeli jesteście ciekawi, jak te produkty mi się sprawdzą, z których byłam zadowolona, a z których tak nie do końca, to zapraszam do oglądania dalej. Tak jak widzicie, bazę mam już zrobioną. Wszystkie, że tak powiem, składniki znajdziecie w opisie, a teraz chciałabym przejść do konturowania na mokro i do tego wykorzystam właśnie ten flat top, który generalnie jest do podkładu, ale tak sobie pomyślałam, że ej, w sumie dlaczego nie mogłabym go użyć do konturowania, bo do podkładu no nie używam pędzli, więc nie miałabym jak go przetestować, a wydaje mi się, że to jest ogólnie całkiem spoko pomysł. Także mam tam stick z Max and More z kalendarza adwentowego i sobie go rozprowadzam. O kurczę, ale fajnie. Tak miękko wygląda, nie? Jeżeli chodzi o pędzle i podsumowanie tego, jak one mi się sprawdzają, to nie będę za dużo mówić w trakcie aplikacji, bo tak to ten film byłby mega długi. Będziecie mogli po prostu zobaczyć sobie sami, jak tutaj mi się z nimi pracuje. Na koniec Wam powiem, jakie są moje wrażenia odnośnie tych pędzli. Na razie mi się podoba, jak to wygląda. Teraz oczywiście sobie wszystko przypudruję. Użyję do tego tego dużego pędzla. To jest GB01, a to był GB02, ten flat top. Najpierw zacznę od wygładzenia delikatnego obszaru pod oczami, bo mogło mi się tam już coś pozbierać. Coś tu się wydarzyło z korektorem, ale tego nie będziemy brać pod uwagę w takim razie. Ok, twarz przypudrowana, tak jak widzicie, trochę to konturowanie zniknęło pod wpływem pudru, ale nic straconego, bo zaraz się wykonturujemy jeszcze na sucho. I do tego celu użyję bronzera, naturalny bronzer i takiego ściętego pędzla, to jest GB04.
No bardzo ładnie się tutaj to rozłożyło. Tu jeszcze może trochę rozblenduję. Ale ogólnie fajnie, też na czole tak jakoś mocniej nie wyszło. Nie chciałam, żeby jakoś tak, wiecie, się to mocno odznaczało, więc git. Teraz do różu z Max and More użyję sobie jakiego pędzla, a weźmy taki, to jest GB03, a taki, kurde, nie wiem jak go opisać. W każdym razie nałożę nim sobie róż. O, dużo nabrał, dobra. Strzepniemy. I najpierw sobie tak wklepię, a potem spróbuję to tak delikatnie rozprowadzić. O, no fajnie. No bardzo spoko i bardzo szybko. Teraz szybciutko rozświetlacz, będzie to oczywiście sezon na blask. I nałożę go takim spłaszczonym pędzlem. Nie ma tutaj niestety wachlarza, ja zwykle nakładam rozświetlacz wachlarzem, ale myślę, że ten też będzie spoko. Także próbuję głaskać tutaj. Okej, spróbujemy, ale nie widzę przyszłości dużej. Nie, nie. Spróbuję z innym pędzlem. Ok, mam tutaj pędzel GB06, tamten to był GB07, także może to pomoże. Ok, to już nabrało trochę więcej produktów, więc... O, no i tak. No tak to ja mogę. Tak mogę pracować. No a już na nos nałożę sobie palcem. Jeżeli tu byście widzieli jakieś dziwne plamy wokół ust, to po prostu mam dość lekko kryjący podkład i nie wiem czemu, ale moje AZS się jakby trochę włączyło, więc słabo. No ale co ja mam zrobić? No nic. Dobra, poza kamerą zrobię sobie brwi i widzimy się za chwilę. Brwi ogólnie są już prawie skończone, tylko muszę je wypełnić kredką. Nie zrobiłam ich na kamerze, dlatego że nie mam tutaj spiralki do brwi w tym zestawie. I takie bazowe cieniowanie matami zrobię sobie paletą Carnival 3 poza kamerą i wrócimy sobie na błyski, bo domyślam się, że właśnie na nie najbardziej czekacie. No powiem Wam, że uwielbiam te cienie, są po prostu przeboskie. Ale już się nie mogę doczekać, jak tutaj dodam jeszcze jakiś błysk, bo to będzie po prostu hit. Teraz mam tutaj trzy welurki, mam gwóźdź programu, Retro i Amanta. O, super, włożyłam sobie jeszcze rękę do turbopigmentu. I ponieważ ja lubię bardzo połączenie fioletu i czerwieni, to sobie użyję właśnie tego Amanta na dolną powiekę. Nałożę go sobie pacynką.
No powiem Wam, że takiej malinowej czerwieni, takiego malinowego błysku mi brakowało w mojej kolekcji. Jest trochę bardziej perłowy, ale mam wrażenie, że daje taki jednak bardziej intensywny blask niż perły. No nie, bo w perłach czasami już jakby ten blask zanika i właściwie nie widać, że się błyszczą, a tutaj cały czas widać. Oczywiście odrobinę rozetrę tutaj pod spodem. O, teraz dołożyłam i ojejuś, jaki piękny. No patrzcie. O ja. Patrzcie, druga warstwa i no pięknie to wygląda. Ale jestem zadowolona. Kurde, no dawno nie miałam takiego, wiecie, że wow, to były dobrze, dobrze wydane pieniądze. To ciekawe, co będzie przy folii. No nie, no jest zarąbiście. Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie teraz do folii i ponieważ mam tutaj tak fioletowo, to wybrałam sobie zieloną marsalę, bo ona właśnie jest taka fioletowo-zielona, więc myślę, że to będzie jeszcze ciekawie wyglądać właśnie z tą czerwienią na dole. No i co? Odpakowujemy to. Jeszcze tego nie otworzyłam, więc trochę się boję. Tutaj mamy zabezpieczenie oczywiście. Totalnie pierwsze użycie. O Mater Dei. O Jezu, jakie to jest piękne. Już na tym opakowanku po prostu. Ale jestem po prostu zajarana totalnie. Nie no, to na powiekach będzie po prostu... Wow, wszyscy w komunikacji miejskiej się będą mi przyglądać. Cudownie, już się nie mogę doczekać. <laughs> Dobra, słuchajcie, mam tutaj Gloomy i NYX Glitter Primer. Chciałabym zobaczyć, która baza pod to będzie po prostu lepsza. Z tego co wiem, to powinno się to nakładać palcem, co ja mówię palcem, pędzlem ogólnie. Dlatego ja sobie wzięłam taki oto spłaszczony pędzel, bo nim zawsze nakładam wszelkie pigmenty i tego typu sprawy. Także na moim prawym oku pójdzie Gloomy. Stwierdziłam też, że połączę inną metodę i będzie to metoda po prostu nakładania na mokro. Tutaj mam ten tonik z Ziai, więc nim sobie spryskam pędzel po nałożeniu, także będzie taki, wiecie, podwójny tutaj, podwójne przyklejenie. Dobra, nałożę na razie to z wieczka. Mam nadzieję, że się uda. Nie bardzo. To spróbujemy z opakowania. I co? I teraz pryskamy, czy jak? Okej.
I co, i tyle? Ej, no ja chciałam więcej tego. Nałóż się folio. Ciekawe. O, no teraz to możemy rozmawiać. Tylko pytanie, czy ja to na taką czystą powiekę w ogóle nałożę. W sensie, bo już mi ten chyba glue mi zastygł. Dobra, próbuję jeszcze zmoczyć ten pędzel. Ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam. Chyba nie. Okej, próbujemy dalej. Dobra, folię mam już wszędzie. Chyba muszę to zmyć. Trochę mi nie wyszło. Dobra, mi się to dużo lepiej robi palcem. Prawda, osypało mi się to już wszędzie, to mam, ale przynajmniej jest rozłożone. Okej, wrócę sobie do matu, bo coś nie tak <laughs> jest tutaj. I ogólnie muszę to strzepać. Jak cóż, rada jest kuźwa taka, że jak to nakładacie, to najpierw róbcie... Dobra, cała jestem ogólnie w tej folii. Dobra, pójdę po taśmę i spróbuję sobie odkleić te drobiny. Okej, taśma jest. Dobra, przykleję sobie parę razy do ręki, żeby nie zdarło mi podkładu, tylko właśnie te drobiny. Nie wiem, co o tym myśleć w tym momencie. Dopracuję sobie to cieniowanie i zobaczymy. Potem przykleję na ten NYX Glitter Primer, już wiedząc, z czym to się je. Z tym dorobionym wewnętrznym kącikiem wygląda to znacznie, znacznie lepiej. Oczywiście jeszcze dojdą rzęsy pomalowane, ale teraz zajmiemy się drugą stroną, może na NYX Glitter Primer będzie lepiej i też nałożę wszystko palcem, bo najwyraźniej tak mi jest wygodniej po prostu. Może tak będzie lepiej, zobaczymy. Ok, NYX nałożony. Maczam palec. Ok. Cóż, spróbujemy znowu pędzlem. Najładniej to u mnie wygląda na palcu. Czemu nie mogło tak wyglądać na oku? Tylko jak jakieś takie... Dobra, zaraz spróbujemy to ogarnąć. Może na pewno ja coś źle robię, no bo przecież to nie może tak wyglądać, nie? Cia!
Czemu to najlepiej wygląda na palcu? Dlaczego? Chciałabym powiedzieć, że mi się podoba to, co widzę, ale mi się nie podoba to, co widzę, <laughs> więc... Wyglądam źle. Trochę naprawdę nie wiem, co zrobić. Jak tak patrzę, to może jak to się tak rozmarzę pędzlem, to może to będzie lepiej wyglądać. No bo na ten moment to jest trochę masakra, nie? Nie wiem, chyba że to ma tak być, bo kurde, no ja już zaczynam wątpić w siebie. Już nie mówiąc o tym, że ta folia jest kurde wszędzie, nawet tam, gdzie... Najgorsze, że mi się na dolnej powiece przykleiła, no jakby... Jak ja to mam teraz zdjąć? Okej, nie ma co panikować. Okej, czekajcie może. Ja nie wiem, ja się nie umiem malować po prostu. No nie powiem, żeby mi się łatwo z tymi foliami pracowało. Z tą folią właściwie. Nie sądzę, żeby z tą drugą było jakoś łatwiej. Kurde, dlaczego? Coś zrobiłam źle. Dobra, słuchajcie, muszę sobie poprawić ten dół, bo nieładnie on wygląda teraz. Także nałożę sobie jeszcze trochę tego amanta i spróbuję zakryć te drobiny. No ale kurde, powiem wam, że chyba mi się to nie uda. No ja się w tym nie czuję ani dobrze, ani elegancko, ani w ogóle nic. Okej, spróbujemy to wykończyć, może po umalowaniu rzęs i tak dalej będzie lepiej, także zrobię to poza kamerą i widzimy się za chwilę w podsumowaniu i na makijażu ust. Okej, oczy wykończone. Sorry, że tak mało mówiłam w trakcie aplikacji, ale po prostu byłam troszeczkę podłamana, bo wyglądało to naprawdę tragicznie w trakcie. W tym momencie jest ok i ładnie wygląda ten makijaż jakby z daleka, ale z bliska jak się przyjrzę, to mam mieszane uczucia na ten moment. Stawiam, że to raczej była moja wina aplikacyjna, bo po prostu pierwszy raz miałam do czynienia z taką konsystencją i tak uważam, że jak na to, co było, wiecie, w trakcie, a na to, co jest teraz, to wygląda to bardzo fajnie. W ogóle ta zieleń, no błysk faktycznie jest bardzo ciekawy. Ale czy turbopigmenty nie dałyby mi tego samego jakby, wiecie, takiego ciekawego efektu, a po prostu byłyby łatwiejsze w aplikacji? No nie wiem, to każdy musi sobie odpowiedzieć sam na to pytanie. Ja natomiast przejdę do pomadki, to jest szminka matowa w płynie Glam Shop z kolekcji walentynkowej w kolorze Pewniak. Ja myślałam, że miałam już w ogóle tą szminkę na sobie.
I myślałam, że ona jest trochę bardziej brązowawa, a na mnie wypada dość różowo, zresztą zaraz zobaczycie. W ogóle trochę otarłam aplikator, bo ostatnio jak ją nakładałam i nie otarłam, myślałam, że wiecie, dozownik jest taki ok, to miałam trochę jej za dużo, także trochę zmniejszyłam ilość. Konsystencja tej pomadki jest cudowna, jest właśnie taka wodnista, można ją nałożyć w jak najmniejszej ilości, bardzo łatwo. I bardzo przyjemnie ją się czuje na ustach, właściwie jej się nie czuje i to jest przyjemne, że się jej nie czuje. Ogólnie jak tak patrzę w tym momencie na ten makijaż, to no, podoba mi się, ciężko, żeby mi się nie podobał, bo to są bardzo ładne kolory, moje takie, te fiolety. Aplikacyjnie, no cóż, nie wiem, czy to widzicie, ale ja mam pełno tej folii we włosach. Ona się po prostu, ona się pyli. Ja nawet mam tam trochę na aparacie, więc cóż, pewnie to jest specyfika tego produktu, ale nie powiem, żebym była jakaś nim zachwycona. Jeżeli chodzi o pędzle, to właściwie wszystkich pędzli mi się używało super. Co do makijażu oczu, to zajął mi on trochę więcej niż zwykle, nie mogę zaprzeczyć, ale to dlatego, że po prostu trzeba się też przyzwyczaić do kształtu pędzli konkretnego i wiecie, jakby z czasem to przychodzi łatwiej troszeczkę, jak się już zna kształty pędzli i wie, jak one pracują. Ale było jak najbardziej okej, wszystkie cienie się ładnie tutaj roztarły, no też jakby zadanie było trochę ułatwione, no bo miały tą świetną paletę Carnival. Ale myślę, że na live'ie może użyjemy sobie czegoś innego i wtedy zobaczymy, jak się sprawdzają w takiej konfiguracji. Tak, pędzle do twarzy też były bardzo spoko. Uwielbiam ten duży, o, puchaty pędzel, on w ogóle się tak śmiesznie gibie. I ten flat top też był ekstra do rozprowadzenia tego bronzera. Naprawdę bardzo ładnie mi to zrobił, nie zrobił jakiś smug czy coś takiego. Ten do rozświetlacza był ekstra, to było takie jajeczko fajne. I co? No do konturowania i do różu były absolutnie ok. Coś jeszcze użyłam? No użyłam tych oczywiście do oczu. Ten do rozcierania jest fajny. GB16 szczerze. Ja jednak mam na kimś pewnie GB16, czyli tym takim malutkim pędzlem, który jest dość popularny do właśnie tutaj kształtowania tego kształtu powieki. To on byłby spoko jakby dla mnie na kimś, jakbym kogoś malowała, ale jak siebie maluję, to jednak mam dość duże powieki i chcę dość szybko je pokryć. Także dla mnie to było trochę za wolno, ja bym użyła po prostu trochę większego pędzelka. No ale wiadomo, co kto lubi. Mamy teraz godzinę za 7:11. Myślę, że przyjdę do Was wieczorem, pokazać Wam, jak to się utrzymało, czy coś się stało z tymi foliami, czy jest jakaś różnica pomiędzy folią na Nyxie a na Mio. Na ten moment Nie widzę żadnej różnicy. Nie widzę różnicy. Ale i tak najbardziej chyba ze wszystkich błysków, jakie dzisiaj używałam, to welurek mi się najbardziej podobał. Był najmniej problemowy i też pięknie wygląda na tej dolnej powiece. Także to tyle, co chciałam powiedzieć. Widzimy się wieczorem. Cześć! Jest godzina 20:30, ale ten makijaż bardzo dużo już dzisiaj przeszedł, także zrobię Wam podsumowanie, bo już po tych ilu? 9,5 godzinie? Tak, dokładnie. Zrobiłam dzisiaj 21 tysięcy kroków. Nie wiem, czy to widać na tym zegarku, pewnie nie, bo się zaraz wyłączył. W każdym razie mam zrobione właśnie te 21 tysięcy kroków. Był męczący dzień, dużo właśnie chodziłam, jechałam w maseczce, także ten makijaż jest totalnie znoszony. Jeżeli chodzi o... Dobra, zacznijmy sobie od ust, bo ich już praktycznie nie ma, ale to dlatego, że jadłam po prostu lody i jeden posiłek, taki, no po prostu jakiś ryż smażony taki bardziej. Więc jak najbardziej mogły się te usta wytrzeć. Ja ich nie dokładałam w ciągu dnia, bo też jakby, no wiedziałam, że się i tak zetrą. Ale co chcę powiedzieć, to to, że pomadka jest bardzo przyjemna, bardzo fajna konsystencja, właśnie taka wodnista, rozkładająca się przyjemnie na ustach, niewyczuwalna. Na pewno będę jej używać, może będę ją też trochę mieszać z innymi pomadkami, żeby uzyskać bardziej taki brązowawy kolor. Bo ten różowy, zwłaszcza jak jej trochę za dużo nałożę, to się te różowe tony bardzo wybijają i nie zawsze mi to odpowiada. Ogólnie bardzo, bardzo mi przypomina pomadkę z Golden Rose My Matte Lip Ink, tylko chyba jest nawet jeszcze bardziej niewyczuwalna na ustach, także duży plus. Potem co tam, potem co jeszcze zrobimy? Pędzle. Pędzle to już Wam mówiłam, super, naprawdę, jeżeli już trochę się zajmujecie makijażem i chcecie zainwestować w coś takiego, wiecie, co da Wam poczucie takiego luksusu, takiej jeszcze większej przyjemności z makijażu, coś takiego ciekawego, to jak najbardziej, jeżeli dopiero zaczynacie i jeszcze tam jakby nie macie wyrobionych takich, no, większych powiedzmy skilli, tak, coś Wam tam sprawia większe trudności, to jak dla mnie nie ma się co machać teraz na te takie drogie pędzle, te z AliExpress, czy no tak, no głównie z AliExpress, tak, bo ja też używałam AliExpressowych pędzli, jak najbardziej wystarczą, także chyba nie ma co. Później, co tam mamy dalej? Welurek, no generalnie trochę stracił swój blask, no jeszcze tam się coś trochę błyszczy, takich drobinek czy coś, ale no jest znoszony, no i nie, naprawdę ten makijaż jest strasznie znoszony. Tak się zastanawiam, czy ten test był miarodajny, bo kto robi 21 tysięcy kroków w ciągu dnia. No kolor się ładnie utrzymał, drobinki też jeszcze widzę, więc jest dobrze. Co do folii. Więc tak, teraz jak na siebie patrzę w tym świetle, to widzę, że ona się trochę pozbierała. Tutaj, zwłaszcza na tej stronie z NYXa.
Na Mio lepiej siedzi, więc uwaga, pamiętajcie, że najwyraźniej takie wodniste kleje, wydaje mi się, że ten też z Mio bardziej przypomina Glam Glue, najwyraźniej tego typu kleje lepiej trzymają te folie, bo ten NYX, no zobaczcie, no tu się po prostu totalnie rozjechało tutaj. A mi się też wydawało, że ta moja powieka się mniej załamuje niż ta. Zawsze. Że ta jest jakaś taka, że tu się jeszcze coś tam czy tam się wybrzusza, czy coś. No także tak, no blask był na pewno niesamowity. No nie mogę powiedzieć, że nie, bo jak się patrzyłam na siebie w ciągu dnia tam w telefonie, żeby zobaczyć, czy coś się nie wydarzyło, to było naprawdę super. W tym momencie, no tak jest kiepsko, bym powiedziała już. Ale to też przez to, że tu mi się coś osypało z tuszu, no wiecie też, no było dzisiaj gorąco, więc ten makijaż miał naprawdę ciężko. No on wygląda tak, jak właściwie wyglądać by mógł. No i tak, jeżeli chodzi o te folie, to powiem Wam, że jak na początku byłam totalnie tak, Boże, jak to wygląda, co ja kupiłam i beznadzieja, to w trakcie jak się tam przyglądałam w ciągu dnia, to miałam takie, o Boże, jakie to jest piękne, po prostu takie dwukolorowe, duochromowe, no naprawdę efekt był super, dopóki to się totalnie tutaj jakoś nie powycierało, zwłaszcza na tym oku, na tym jeszcze jest spoko, ale właśnie w takim słonecznym, naturalnym świetle to wygląda przepięknie. Jak mi się uda, to jeszcze Wam pokażę. I jak się przeglądałam w ciągu dnia, to to był jedyny produkt tak naprawdę, o którym pomyślałam, że jak mi się skończy, to na pewno go sobie kupię. W tym momencie, jak na siebie patrzę, to nie wiem. Chyba muszę się po prostu jeszcze nauczyć, jak to aplikować. To na pewno nie jest coś dla osób początkujących, bo to jest ciężkie. To jest naprawdę ciężkie w aplikacji, ciężkie do rozprowadzenia, ciężkie, żeby to dobrze wyglądało na powiece. Więc polecam to raczej osobom, które coś tam już z tymi pigmentami, z jakimiś takimi, no może niepodobnymi konsystencjami, no bo od czegoś trzeba zacząć, żeby po prostu się nastawić na trochę bardziej problematyczną konsystencję. Ja myślałam, że to będzie taki bardziej krem brokatowy i no i się pomyliłam po prostu. Ale wiecie, będę się doskonalić tutaj w tym nakładaniu i dam Wam znać, jak to mi wychodzi. Na ten moment podchodzę z pewną rezerwą, ale jednak robi to na mnie wrażenie. Nie wiem, czy ja się dobrze wyraziłam, ale mam takie po prostu mieszane uczucie, że wiem, że to wymaga dużo pracy, ale efekt jest tego wart. I może nie na co dzień, może nie tak, wiecie, bo turbopigmenty ja na przykład mogę używać na co dzień, mi to nie przeszkadza, ten blask jest jakby absolutnie okej dla mnie. To jest już coś takiego większego, taki ma większy kaliber i naprawdę bym to tak zachowała na takie, wiecie, specjalne okazje, gdzie na przykład wychodzę o załóżmy 19 i wracam tam sobie około 3. To nie jest jakoś długa ilość czasu, bym się wtedy nie bała, że to mi się jakoś pozbiera, osypie czy cokolwiek innego.
To, co jeszcze zauważyłam, co mnie trochę niepokoiło, to to, że coś mi wpadało co jakiś czas do oka i nie wiem, czy to kwestia tego, że jakby... No raczej nic z zewnątrz, dlatego że ciągle miałam na sobie okulary przeciwsłoneczne, więc coś z tego makijażu i ja nie wiem, czy to ta folia przypadkiem nie robiła mi takich baboli tutaj, bo tak jak widzicie, ona jest mocno drobinowa. Sami musicie ocenić, taka jest moja opinia na temat tych kosmetyków. Mam nadzieję, że była dla Was jak najbardziej przydatna. Jeżeli film Wam się podobał i był dla Was przydatny, to proszę Was oczywiście o zostawienie kciuka w górę. Napiszcie mi w komentarzu, jak tam Wasze nowości z Glam Shopu, albo ogólnie jakie nowości ostatnio testowaliście, jakie Wam się sprawdziły, a jakie nie. Jestem bardzo ciekawa, co tam u Was kosmetycznego, ciekawego się dzieje. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Filmy pojawiają się raz w tygodniu, w niedzielę o 11:00. No teraz w wakacje może być troszeczkę opóźnień, bo różne rzeczy się u mnie dzieją. Tak chciałam Wam tylko powiedzieć, że przez następne 2 tygodnie nie będzie live'ów, dlatego że będę pracować jako wychowawca na koloniach, więc się nie zobaczymy, ale jak tylko wrócę, to oczywiście zrobię dla Was live'a, bo pewnie się za Wami stęsknię. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, cieszę się, że byliście ze mną. No i co? Do zobaczenia!